I teraz na bombsite B pozostaje tylko JKS. Co prawda pędzi już Blame, ten jeszcze gotowy z błyskowym, chociaż na razie chyba tam próba skanowania. Ten flash wyciągnięty, na razie JKS daje fraga, teraz dorzucony błyskowy i JKS fantastycznie to wykorzystuje. Jeszcze raz JKS, to jest po prostu piękna współpraca.
O rany.
JKS ma to wsparcie od Blame'a, od Konfiga. 4 fragi na jego koncie, to nie jest jeszcze koniec, ale teraz Konfig pokazuje, że tak, jak najbardziej. No nic tylko chwalić. Mimo że Pączek wyeliminował Poisona na początku, to JKS wytrzymał w tym bombsite, było wsparcie, były świetne błyskowe i to po prostu działało jak w podręczniku. Tak to powinno wyglądać.
Nie, no to jest piękna runda w wykonaniu Complexity. To, co widzieliśmy teraz, to jest...
Eliminację Pączek i na bombsite B pozostaje tylko BlameF. Mimo że Poison będzie chciał niedługo pomóc, to zobaczmy na Duńczyka, jak on sobie z tym poradzi, bo do tej pory aż 27 zdobytych fragów. Na razie Polacy nie sprawdzają pozycji, BlameF to wykorzystuje.
Nie.
Poison już się przyłącza i niestety, ale teraz jest katastrofa na bombsite B. Przewaga 3 na 1 i BlameF, on się tutaj spisuje. Niesprawdzenie bombsite'u, pierwszy darmowy frag.
W pierwszej mapie, tymczasem Hades, no wcześniej to jedna eliminacja, za chwilę być może będzie miał kolejne szanse, jest tu jednak sam, teraz tylko on i Complexity, czterech graczy, jest Hades, co? <laughs> Hades! Jak tu rozdał! On na czterech graczy.
Witaj, agencie 70-1. Dobrze znowu widzieć cię w akcji. Twoja misja nie należy do najprostszych. Musisz zdobyć ściśle tajne informacje dotyczące specjalnego projektu. Miejsce działania? Katowice, biuro firmy. Uderz pod osłoną mroku. Po godzinach obiekt patroluje jeden strażnik. Według mojego informatora często przemieszcza się z miejsca na miejsce. Wykorzystaj to, aby przemknąć do pokoju zero. Strażnik posiada klucze do wszystkich pomieszczeń na terenie obiektu. Wykorzystaj to. Powodzenia, agencie 70-1. Od tej misji zależy przyszłość polskiego Counter-Strike'a. Halo, agencie? Na końcu korytarza jest winda. Ona poprowadzi cię na piętro. Spróbuj się do niej dostać. A, i pamiętaj, to ma być czysta robota. Dobrze, 70-1. Teraz musimy zdobyć klucz od strażnika.
Dobra robota, agencie 70-1. Mamy to! Prześlij mi informację z nośnika danych.
To chyba jakaś nowa technologia.
Znam tylko jedno miejsce, gdzie możemy uzyskać dostęp do tych danych. I jednego człowieka. Tam wszystko się kończy. Agencie 70-1, twoim celem jest Kuba Kubiak. Pseudonim Kubik. Wygląda niegroźnie, ale uważaj. To niebezpieczny gagatek. I stosuje nieczyste taktyki. Cel aktualnie znajduje się na bootcampie Wisły All In i przeprowadza analizę dla zawodników. Musisz przejść do pokoju, w którym trenują i znaleźć jego komputer, na którym będziesz mógł odczytać dane. Spróbuj wejść od strony garażu podziemnego. Powodzenia. Szybciej 70-1, namierz cel. Nie mamy czasu. Schodami w dół i skręć w prawo. Dotarłeś na odpowiednie piętro. Pokój znajduje się na końcu korytarza, po lewej.
Chłopaki, to jest kolejna runda, którą przegrywamy. Proszę was, jeden lepszy flash na zajęcie tego shorta i my to mamy. Także proszę, skupcie się, pamiętajcie o dokładnych granatach, domykamy sobie ten bombsite A i mamy to. Słuchaj, macie tej kolki jeszcze?
Tak, słuchaj, wiesz co, w kuchni jeszcze została.
Dzięki.
Dobrze, panowie, tak to ma właśnie wyglądać. Właśnie w ten sposób i będzie sukces. Spróbuj może w ten sposób. Wtedy doskoczysz, tak grają najlepsi. Okej, panowie, dobra robota. Zasłużyliście na przerwę. Udało się, mam dostęp do komputera.
Wypuśćcie mnie! Pomocy!
Nie ma żadnej rotacji, wciąż spodziewamy się ataku na bombsite, a nie wiem czemu. No a za chwilę Pączek będzie musiał się bardzo mocno postarać, żeby cokolwiek tu zrobić, ale tu bardzo sprytnie wskakuje zawodnik na samochód, chociaż Pączek, co teraz rozdał Pączek? Zaskoczeni gracze Complexity, 3 na 1, tylko Blame w przeżyciu. On za kaczem wciąż Pączka szuka, nie może go odnaleźć. No niesamowite, to tak jak w tłusty czwartek w sklepach. Czasami pączków po prostu już nie ma, ale Blame F już z jednym fragiem. Także Pączek zjedzony. Pytanie, czy zje kolejnych zawodników, ale ma mało czasu i 24 HP na koncie. Blame F za chwilę namierzy kolejnego rywala. Czyżby widział, czyżby wiedział? Jednak Hades, nasz bohater w meczu z Complexity. No to jest ten zawodnik, który daje tutaj sygnał razem z Pączkiem w tej rundzie, że możemy do meczu jeszcze wrócić.
A jednak i nie tylko zawodnicy Complexity są w stanie wygrywać rundy z tym gorszym wyposażeniem, ale także Wisła, która przecież teraz nawet nie forsowała. Oczywiście dobry Wracamy po przerwie do spotkania pomiędzy Complexity a Wisłą All In Games Kraków. Na Mirażu na razie jest dobrze. W skrócie JD, ale pamiętajmy, że ta końcóweczka mogła wyglądać troszeczkę lepiej. To jest już trzecia eliminacja od niego i teraz Hades sam na trzech rywali. Ale mało tego czasu, bo tylko 20 sekund i przecież dokładnie wiedzą o nim zawodnicy Complexity. Mamy zawodników Wisły na ekranach. Gdzie ten Hades? Gdzie ten Hades? Nie ma uśmiechu, więc już wiemy, że tej rundy Polacy niestety, ale nie wygrali.
Oj, na pewno po tej minie Hadesa możemy stwierdzić, że tego klacza przegrał, chociaż fraga na pewno jednego czy dwa zdobył, ale nieco zabrakło i niestety wygrany pojedynek Hadesa, ale tu jest Blame F, tu smoka żadnego nie ma.
Jest Jędker i Goofy!
Tam nie wiem czemu, ale jest Jędker i Goofy, oni zdobywają fragi, nagle robi nam się dwóch, nie nawet trzech na jednego, bo Goofy wciąż jeszcze się trzyma na nogach, 4 punkty życia tylko na koncie, no i wszystko w rękach Rasha, najgorszego zawodnika na mapie The Mirage po stronie Complexity, ale on jeszcze ma chrapkę, żeby tutaj powalczyć, on jeszcze nie powiedział ostatniego słowa. Nasi nie podłożyli bomby, wciąż czekamy, bojąc się o plecy, ale tam na plecach nikogo nie widzi absolutnie Szpero. Nie wiemy o respie, nie wiemy, co tam się dzieje, nie wiemy o galerii, nie wiemy, gdzie plantować bombę. No jeszcze uspokajamy trochę grę, ale Rush też spokojnie czeka na swoje, wiedząc, że może jeden frag przyjdzie sam. Ale tutaj absolutnie nic z tego, bo trójka zawodników na bombsite, przekazana bomba do Szpera, Goofy cały czas asekuruje, no i za chwilę będzie musiał Rush udać się na wędrówkę na bombsite'a.
No i teraz faktycznie wybiera ten moment zawodnik Complexity. Jest jedna eliminacja, teraz kolejna od zawodnika CT, ale jednak Goofy wszystko wytrzymuje.
4 HP!
4 punkty życia na koncie, kupuje rzeczy i nie szanuje.
Matko Boska!
Po prostu nie wie, co to jest ta wartość pieniądza. To wtedy kupujesz, wyrzucasz.
No bo zapomnę kupić na respie broni.
Dokładnie, ale to się rzadko zdarza.
Takie rzeczy też się zdarzają. Ale się zdarza, powiem ci. Jako zawodnik Emeritus Banditos wiem, że to się zdarza.
A czy mówię o profesjonalistach?
Ja też przecież mówię profesjonalista, absolutnie.
<laughs> Okej.
Swoją drogą, gdzieś...
Poprosiłbym, no i proszę bardzo, Hades od razu zareagował.
O, Rain najlepszy zawodnik, jak się okazuje. No, brawa, brawa dla Raina faktycznie, bo tego się chyba nikt nie spodziewał.
Brawo dla Reina. No to jest zaskoczenie.
Rain zawodnikiem, najlepszym zawodnikiem tej poprzedniej rundy.
A może to jakiś spoiler, może dołączy do Wisły All-In Rain na przykład.
O, a może dla Complexity?
Jest planu. A może do Complexity.
No.
Chociaż Wisła All-In na razie prowadzi 17-15, także ja bym się zastanowił, czy nie lepiej do Wisły.
Ale 1-0 w mapach dla Complexity, więc jest na to spora szansa, naprawdę.
A za chwilę będzie 2-1 dla Wisły.
No czekamy na 3-0 w dogrywce. To naprawdę da bardzo dużo, bo aż 3 szanse Polakom na... Potrzebujemy tych pierwszych fragów, bo nie zapominajmy, że poprzednia runda rozpoczęła się dwoma trafieniami dla Complexity. To było 5 na 3, a mimo to jeszcze była nadzieja dla Polaków. Naprawdę Wisła była blisko, żeby już tego Miraża nie męczyć, ale dajmy szansę Complexity, bo oni też w sytuacji 4 na 5 są w stanie wygrać rundę, no tym bardziej, że BlameF zajmuje ciekawą pozycję. Tam przedostał się przez Smoke'a, mimo że przy schodach cały czas przygotowany jest Goofy. A za chwilę tego Smoke'a nie będzie widać, ale też nie widać Poisona, ponieważ Hades daje kolejnego fraga, Goofy jeszcze zdąży złapać Rusha i dzięki temu Wisła ma przewagę 4 na 2. Jętkę zdaje sobie sprawę, że od domku wychyla się jeden z rywali. Teraz delikatne problemy, ale w końcu zgarnięty frag i BlameF sam w klaczu 1 na 3, ale chyba już wszyscy czujemy, że to jest końcówka, że to musi być koniec tej mapy, że Wisła za moment wygra Miraża i faktycznie tak też się dzieje. 19-16 na mapie The Mirage, a to oznacza, że Wisła jeszcze jest w grze, że jeszcze w tym spotkaniu będzie... Zobaczmy, co na to Rush i BlameF, bo też po stronie Complexity, mimo że jest dobry wynik, to już myślę, że tak się nie uśmiechają po kolejnej porażce. A teraz też fraga dołożył Szpero i BlameF samotnie, chociaż teraz łapie Szpera i mamy 1 na 1, ale Hades ze swoją snajperką przygotowany, z tym, że tutaj Duńczyk dokłada granaty. Zobaczmy, że leci również błyskowy. Teraz kolejny, no i BlameF nie był w stanie się przedostać do tego smoka i do bomby, bo Hades po raz kolejny wygrywa klacza. Po raz kolejny Hades zostaje bohaterem Wisły All In Games Kraków. To jest Complexity kontra Hades na tej mapie.
Trzecia runda wygrana przez Wisłę All-In i to jest trzeci klacz wygrany przez Hadesa. I tutaj Blame...
Na to, że Szpero wszystko załatwi sam. Tutaj naprawdę trzymam kciuki za tego pączka, którego będę jadł w przerwie już niebawem.
No tu proszę, Szpero wygrywa to starcie, chociaż BlameF od razu był tuż, tuż obok. I teraz znowu klacz BlameFa nie na Hadesa, na Pączka. A ten czeka po prostu pod gniazdem i teraz musi Pączek to ugrać, chociaż tarapaty Pączka! I niestety BlameF to wykorzystuje. Szkoda, jaka szkoda tej rundy. To mogła być piąta runda i za chwilę graliby bez pieniędzy. Zawodnicy Complexity być może udałoby się z tego wyciągnąć 6-9 i to naprawdę byłby dobry wynik po stronie atakującej, a tak No to mu teraz rundę z karabinami. Zdaje się, no to taka runda eko tak naprawdę, bo ten bonus finansowy będzie za chwilę maksymalny. Tymczasem Goofy na bombsite górnym jeszcze walka trwa, ale tu trzeba bardzo uważać. Goofy zostaje ze Szperem we dwóch na dwóch i za chwilę w domku. Goofy może się mocno zdziwić.
Oj!
Tylko Szpero przy życiu, ostatni żywy, 1 na 2, ale zeskakuje w bombsite. Bomba leży, to jest ten plus. Szpero namierzył rywala, Szpero z jedną eliminacją, wciąż ma sporo HP na koncie. Szpero niestety nie daje rady i to jest koniec Wisły All-In na Intel Extreme Masters w Katowicach. No była walka w tej końcówce jeszcze, dawali nam Polacy nadzieję, ale ostatecznie tę nadzieję zabiera zawodnik Complexity. Żółwiki przybite, doświadczenie zebrane, to na pewno.
Aj. Doświadczenie zebrane, tak, ale szkoda, bo mówiliśmy o tym, że
Pierwsza moja mapa na IEM, którą komentuję, The Vertigo.
Moja zdecydowanie.
Tutaj, no właśnie, tutaj też nie kojarzę, żebyś ty komentował.
Tak nie lubię tej mapy, żebym to zapamiętał.
A nie lubisz Vertigo w ogóle, naprawdę?
Oj, nienawidzę.
Aż tak?
Mało taktyczna, bardzo powtarzalna, ciągle smoki A, smoki A, smoki A. Ileż to można oglądać?
Ale może jakieś nowe Smoki A, nowe Smoki B. Ja powiem ci, że ja lubię oglądać mapę Vertigo, bo liczę, że się czegoś nauczę po prostu, że coś podchwycę, będę mógł później pokazać na przykład Pago jakiegoś nowego smoka, którego będzie mógł się nauczyć.
No, oby tak było. No mógł się nauczyć to dobre słowo, bo no, móc się nauczyć, a samo nauczyć się to jednak jest zasadnicza różnica w przypadku tego zawodnika.
Takie niuanse. No, ale wiesz, pytasz go, czy potrafi, on mówi, że tak. I potem niech się dzieje wola nieba. No, terroryści po raz kolejny pod bombsite'em.